Witam w części piątej. Dzisiaj zgodnie z zapowiedziami wykonamy lot I F R, taki prosty lot I F R, oblot lotniska. Natomiast zanim to, omówimy sobie nawigację bezwładnościową, radionawigację, nawigację satelitarną i obszarową. Ostatnio wykonywaliśmy sobie lot według procedur V F R. Procedura V F R ma swoje ograniczenia. Wymagany jest widoczność horyzontu, gruntu, widoczność przeszkód oraz utrzymywanie kontaktu wzrokowego z innymi statkami powietrznymi. W momencie, kiedy warunki się pogarszają i lot V F R staje się niemożliwy na jakimś obszarze, wówczas należy przejść na lot I F R. Obecnie większość lotów w lotnictwie komunikacyjnym odbywa się według procedur I F R. Procedury V F R w lotnictwie komunikacyjnym stosowane są niezwykle rzadko, natomiast wykonuje się tak zwane podejścia z widzialnością, natomiast to jest już inna para kaloszy i o tym będzie innym razem. W początkach lotnictwa loty odbywały się między radiopomocami, czyli lot w przestrzeni powietrznej odbywał się od jednej radiopomocy do drugiej na konkretne jakieś radiale. Co to są radiale, to będzie o tym troszeczkę później. I wówczas takim zygzakiem od jednej radiopomocy do drugiej docierało się do, od, jednej, od punktu A do punktu B. Wadą tego typu zorganizowania ruchu lotniczego jest to, że jest dość ograniczona jego pojemność, dlatego że niemożliwym jest ustalenie z odpowiednią precyzją położenia samolotu względem gruntu, czyli jego dokładnych koordynatów. Oczywiście można to było wykonywać metodą triangulacji jakoś ręcznie względem trzech radiopomocy, które dostarczają nam informacji odległościowej, natomiast nie stosowano tego po prostu w zarządzaniu ruchem lotniczym. No i ruch lotniczy wyglądał w ten sposób, tak jak ruch kolejowy, że po prostu od semafora do semafora może się znajdować tylko jeden pociąg i nie więcej. I tak samo tutaj między radiopomocami samoloty musiały być, musiały mieć bardzo dużą odległość między sobą, żeby zapewnić po pierwsze ciągłość ruchu, a po drugie, żeby zapewnić bezpieczeństwo w tym ruchu lotniczym. W miarę wzrostu ilości tych samolotów i wypełniania się tej przestrzeni powietrznej, no stało się jasne, że w ten sposób za- zarządzać ruchem lotniczym raczej będzie trudno. W związku z tym wprowadzono tak zwaną nawigację obszarową. Szczegółowo będzie o niej troszeczkę później, natomiast do, nawig- do wprowadzenia nawigacji obszarowej po- potrzebne było precyzyjne urząd, precyzyjna jakaś metoda ustalenia konkretnych koordynatów samolotu. I wówczas z taką precyzyjną metodą, znaczy, która miała po prostu jakąś określoną dokładność, można było te samoloty troszeczkę bardziej skupić na konkretnym obszarze. No i do wyznaczania pozycji zaczęto stosować e, urządzenia nawigacji bezwładnościowej. One się składają z żyroskopów, kiedyś to były żyroskopy mechaniczne, teraz to są żyroskopy laserowe, o których już sobie troszeczkę mówiliśmy w odcinku o wysokości i prędkości, dlatego że te Ten system nawigacji bezwładnościowej dostarcza właśnie informacji o wysokości, prędkości, przyspieszeniu, ale dostarcza też informacji o pochyleniu, czyli kącie natarcia, przechyleniu, czyli przechyleniu na boki, odchyleniu w osi pionowej samolotu i dostarcza również informacji dotyczących konkretnego położenia samolotu na powierzchni kuli ziemskiej. No i z tym oprzyrządowaniem możliwe było wykonywanie lotów na dalekie dystanse transatlantyckich i tego typu, natomiast na obszarach o dużym zagęszczeniu ruchu lotniczego możliwe było już wtedy troszeczkę lepsze zarządzanie tym ruchem lotniczym. No i tę ideę mamy tutaj zobrazowaną na obrazku, czyli między punktem A i B, zamiast poruszać się między, między stacjami nawigacji radiowej, można po prostu poruszać się bezpośrednio między tymi dwoma punktami, ewentualnie z jakimiś punktami pośrednimi na trasie. No i tak właśnie wygląda teraz lotnictwo, że lata się między po prostu konkretnymi punktami. Do nawigacji bezwładnościowej wrócimy sobie jeszcze przy okazji omawiania nawigacji obszarowej, natomiast teraz przejdźmy do podstaw radionawigacji. Wprowadzenie pomocy radionawigacyjnych umożliwiło kiedyś w ogóle loty według wskazań przyrządów. Teraz umożliwiają one lądowania z ograniczoną widzialnością. Każde większe lotnisko jest wyposażone w kilka zazwyczaj różnych pomocy radionawigacyjnych, które pomagają pilotowi sprowadzić samolot do lądowania. W bezpieczny sposób oczywiście. Dostarczając przy tym różnych informacji jeszcze, typu pod jakim kątem znajdujemy się względem lotniska, ewentualnie w jakiej odległości. Więc pierwszym i najstarszym typem radiolatarni jest radiolatarnia bezkierunkowa, czyli tak zwana N D B. No i N D B dostarcza nam informacji tylko takiej, w którym kierunku ona jest i nic więcej. Częstotliwości, na jakich nadaje, to jest zakres mniej więcej fal długich lub średnich. W samolocie znajduje się antena kierunkowa na to, na to pasmo, która sprawdza, z której strony moc tego sygnału na danej częstotliwości jest największa. I w ten sposób ustalana jest po prostu pozycja tej radiolatarni względem samolotu. Mając dwie takie radiolatarnie, jesteśmy w stanie ustawić samolot w osi pasa przy podchodzeniu do lądowania z dokładnością plus minus pięć stopni. Jest to niestety no, mała dokładność, pięć stopni to jest dosyć duże odchylenie. No ale w początkach po prostu musiało to wystarczyć. Zaletą takiej radiolatarni jest to, że ona ma dosyć duży zasięg. Wadą natomiast jest to, że po pierwsze, że nie dostarcza w ogóle informacji kierunkowej, o czym za chwilkę się wyjaśni, co to znaczy informacja kierunkowa. Nie dostarcza informacji kierunkowej, to po drugie jest dosyć podatna na zakłócenia takie atmosferyczne. No i w procedurach lotniskowych opisywane są różne efekty atmosferyczne przy zachodzie albo wschodzie słońca.
Ra- razem z procedurami, jakie się należy trzymać na wypadek po prostu problemów z utrzymaniem sygnału z N D B. Drugim typem radiolatarni, nowszym, jest V O R, czyli V H F Omnidirectional Range. Jest to radiolatarnia dostarczająca już informacji kierunkowej. To znaczy z którego kierunku, względem na którym kierunku, na którym radialu tak zwanym na tej radiolatarni się znajdujemy. Radiolatarnie V O R są zazwyczaj sprzęgnięte z systemem D M E, czyli Distance Measuring Equipment, który dostarcza nam jeszcze informacji odległościowej od tej radiolatarni. No i mając taką informację, jesteśmy już w stanie prowadzić dosyć dokładną radionawigację. I widzimy teraz infografikę przedstawiającą zasadę działania tej radiolatarni. Wiązka kierunkowa przemiata nam całą przestrzeń trzydzieści razy na sekundę. Na je, I ta wiązka kierunkowa jest na, emitowana na jednej, jednej podnośnej. Na drugiej podnośnej emitowany jest sygnał przejścia tej wiązki kierunkowej przez punkt magnetyczny zero, lokalny punkt magnetyczny zero. I to, co samolot mierzy, to, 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 to jest czas pomiędzy otrzymaniem e, sygnału na obydwu podnośnych. I w ten sposób wyliczany jest radial, czyli promień, na którym aktualnie samolot się znajduje względem danej radiopomocy. Radiale numerowane są od północy magnetycznej, czyli od zera, idąc w kierunku zgodnym ze wskazówkami zegara. I takich radiali mamy trzysta sześćdziesiąt. V O R, jak sama nazwa wskazuje, pracuje w paśmie V H F od stu ośmiu do stu osiemnastu megaherców. D M E z kolei pracuje na częstotliwościach mikrofalowych, już ponad dziewięćset megaherców. No i zasada jego działania jest mniej więcej taka jak w pingu, czyli samolot wysyła zapytanie, radiolatarnia wysyła odpowiedź i na podstawie opóźnienia obliczana jest odległość od radiolatarni. No i ostatnim systemem radionawigacyjnym, jaki sobie omówimy, to jest I L S. Już jest dużo bardziej popularny niż pozostałe. Jest troszkę nowszy niż V O R i N D B, ale nieznacznie, dlatego że V O R to, N D B to jest lata trzydzieste, V O R to jest przełom lat czterdziestych i pięćdziesiątych, bardziej w stronę czterdziestych, no a I L S to też jest przełom lat czterdziestych i pięćdziesiątych, ale już tak bliżej pięćdziesiątych jest wdrożenie. No i I L S, tak jak widzimy na infografice, składa się z dwóch wiązek radiowych, takich podstawowych, wiązki localizera, dostarczającej nam informacji azymutalnej, poziomej, i wiązki glide slope'a, czyli informacji, pod jakim kątem należy schodzić do lądowania.
I L S jest systemem naprowadzania do, radiowym systemem naprowadzania do lądowania. Według I L S-a raczej się nie wykonuje radionawigacji, do tego stosuje się bardziej N D B i W O R. Każda z tych związek składa się z dwóch podnośnych, które są odchylone o konkretny kąt, o bardzo precyzyjny kąt względem siebie. No i ścieżka do lądowania, czy to glide slope'a, czy localizera, jest w tym miejscu, gdzie obydwie te wiązki mają tę samą moc. No i taka jest zasada działania I L S-a. Jak widać, dosyć prosta. No i taka ciekawostka, w latach sześćdziesiątych, w późnych latach sześćdziesiątych wykonano pierwsze lądowanie automatyczne z, wyko- z wykorzystaniem I L S-a. Dotąd nie wynaleziono i nie wprowadzono do powszechnego użycia systemu, który byłby równie niezawodny i równie dokładny. Od siedemdziesięciu lat tak naprawdę I L S sprawdza się bardzo dobrze. Jest on również sprzęgnięty z systemem D M E. To jest dokładnie ten sam D M E, co w przypadku W O R-a, tylko że ten D M E jest zlokalizowany zazwyczaj na progu pasa, także wiadomo, jaka jest odległość nie od radiopomocy, tylko od progu pasa. W ten sposób przechodzimy do nawigacji satelitarnej oraz obszarowej. No bo słysząc, że latamy w dalszym ciągu w oparciu o siedemdziesięcioletni, bardzo prymitywny jak na dzisiejsze możliwości technologiczne system radionawigacji, no jest troszkę zaskakujące, prawda? Dlaczego tutaj nie ma G P S albo jakiś satelit, jakiś lampek błyskania, czegoś takiego tam, diodek? No nie ma. Jest to dosyć prosty system. Trwały prace do niedawna jeszcze nad tak zwanym M L S-em, czyli opartym o pasmo mikrofalowe, które byłby w stanie prowadzić samolot po łukach. Dlatego, że ograniczeniem I L S-a jest to, że on potrzebuje w miarę płaskiego terenu, żeby nie odbijał się ten sygnał oraz nie może być żadnych przeszkód na drodze sygnału I L S-a. To jest jego główna wada, dlatego w niektórych lokalizacjach nigdy nie będzie I L S-a ze względu na ukształtowanie terenu. Szansą dla takich miejsc miał być M L S, natomiast pracę nad nim zarzucono ze względu na to, że system byłby zbyt drogi oraz ze względu na to, że systemy satelitarne stają się coraz bardziej popularne. No już padło to hasło, nawigacja satelitarna. Ta wielka, mityczna nawigacja satelitarna. My już sobie powiedzieliśmy, dlaczego nawigacja satelitarna nie nadaje się do określania wysokości samolotu, ani tym bardziej jego prędkości.
Więc teraz sobie powiemy, dlaczego nawigacja satelitarna w obecnym kształcie nie nadaje się do prowadzenia dokładnych operacji lotniczych typu podejście. Dlatego, że nawigacja satelitarna, i to sprawdzałem jeszcze niedawno, w dalszym ciągu nie jest używana przy podejściach precyzyjnych, czyli podejścia w kategorii trzeciej, takiej najbardziej precyzyjnej w największych ograniczeniach widoczności, prowadzone są w dalszym ciągu wyłącznie o systemy radiopomocy I L S. Natomiast nawigacja satelitarna z czasem coraz bardziej e, zwiększa swoją dokładność. Oczywiście mamy ten system amerykański G P S, e, będzie system europejski Galileo, jest jeszcze tam rosyjski i chińskie systemy. No i te wszystkie systemy tak wzięte do kupy dostarczają nam informacji o położeniu i wysokości metodą triangulacji. Natomiast w lotnictwie potrzebujemy dosyć dużych dokładności, to znaczy dokładności do rzędu kilkudziesięciu centymetrów. I o ile system nawigacji satelitarnej jest dobrym uzupełnieniem dla systemu nawigacji bezwładnościowej, tam w kwestii prowadzenia samolotu na trasie przelotowej, w fazie przelotowej, no to już przy podejściach do lądowania ta nawigacja satelitarna ma niedostateczną dokładność. Na tej podstawie powstały systemy zwiększające taką dokładność. W Ameryce jest to W A A S, Wide Area Augmentation System, natomiast w Europie mamy system EGNOS, European Geostationary Navigation Overlay Service. Jest to typ usług, które monitorują w trybie ciągłym system nawigacji satelitarnej. No i znając dokładne położenie stacji monitorujących, położenie geograficzne, no to można wówczas wprowadzić poprawki takie lokalne dla tego systemu nawigacji. Dobrze, no więc uporządkujmy. Przestrzenie lotnicze dzielimy na przestrzenie non-R N A V i przestrzeń R N A V. Przestrzeń non-R N A V to jest przestrzeń, w której nie prowadzi się nawigacji w oparciu o nawigację bezwładnościową lub satelitarną. Przestrzeń R N A V to jest przestrzeń, w której prowadzi się tego typu nawigację i w ten sposób większość przestrzeni jest w tej chwili obsługiwana. Wykorzystanie G N S S w R N A V polega na tym, że G N S S i odczyty z G P S-a lub z satelitów są odczytami uzupełniającymi, to znaczy domyślnie samolot lata według nawigacji bezwładnościowej w momencie, kiedy nie ma dostępu do nawigacji satelitarnej. Zdarza się tak co jakiś czas i to jest w, opublikowane w takich depeszach specjalnych, które się nazywają NOTAM, że na danym obszarze system nawigacji satelitarnej będzie albo niedostatecznie dokładny, albo będzie po prostu brak sygnału ze względu na prowadzone jakieś na przykład działania wojenne. Wówczas samolot w trybie domyślnym po prostu przełącza się na system nawigacji bezwładnościowej, która ma dokładność bodajże sześć dziesiątych mili na godzinę lotu. I oprócz tego system nawigacji bezwładnościowej automatycznie synchronizuje się w momencie, kiedy odzyska łączność z systemem nawigacji satelitarnej i wówczas sobie te wprowadza, wprowadza korekty do tych żyroskopów. No więc tak, mamy przestrzeń non-R N A V i przestrzeń R N A V. Mamy wykorzystanie G N S S w R N A V. No i teraz tak, mamy różne klasy przestrzeni R N A V. Są przestrzenie R N A V dziesięć, w których dokładność lokalizacji to musi być nie mniej, nie większa niż dziesięć mil. I mamy przestrzeń R N A V pięć, w której dokładność lokalizacji musi być nie mniej, nie większa niż pięć mil, czyli dopuszczalne odchylenie pozycji to jest pięć mil. I według tych dwóch typów lokalizacji, czyli R N A V dziesięć i R N A V pięć, lata się nad oceanami. Następna klasa przestrzeni powietrznej to jest R N A V jeden, która jest nazywana już precyzyjną. To jest przestrzeń, w której dokładność określenia pozycji musi być poniżej jednej mili. I tym sposobem przechodzimy płynnie do klas przestrzeni R N P. To jest R N P od R N A V, to jest taki R N A V, który ma jeszcze dodatkowe zabezpieczenia w samolocie, czyli systemy monitorujące jakość określania tej pozycji. I w momencie, kiedy ta jakość, kiedy te systemy wykryją jakieś, jakieś niedokładności, alarmują pilota i pilot musi wtedy korzystać z procedur utraty dokładności określania pozycji. No i dzięki temu mamy przestrzenie R N P zero trzy, czyli dokładność do trzech dziesiątych mili, i przestrzenie R N P zero jeden, czyli dokładność do jednej dziesiątej mili. W oparciu o te systemy określania pozycji możemy już, czyli R N P zero trzy i R N P zero jeden, możemy już prowadzić dość dokładne podejścia do lądowania w miejscach, w których nie ma albo nie ma w ogóle A L S-a i nigdy nie będzie, albo A L S jest zrobiony w taki sposób, że on tylko sprowadza do pewnej wysokości, a dalej już trzeba lecieć z widzialnością tam do samego przyziemienia i tak jest na przykład w Austrii, na wielu lotniskach, no generalnie po prostu w Alpach, tam jeszcze w Szwajcarii i te części francuskie. No i tak, mamy już te przestrzenie R N A V, czyli przestrzenie, w których trzeba latać z określoną dokładnością i Tego typu informacja, z jaką pręd-, z jaką dokładnością musimy określać swoją pozycję, znajduje się w mapach lotniczych albo w kartach podejścia dla danego lotniska. I tutaj mamy przykład dla lotniska we Wrocławiu. No i mamy informację, że domyślnie wymagany jest oprzyrządowanie R N A V jeden, ale z pewnymi restrykcjami można wykonywać procedury według procedury I F R według oprzyrządowania typu R N A V pięć. Tutaj z kolei mamy przykład podejścia do lądowania w Innsbrucku w Austrii. No i mamy dokładnie opisane, że dokładność ustalania pozycji to musi być nie mniej, nie większa niż trzy dziesiąte mili. I w poprzednim odcinku omówiliśmy sobie, jakiego typu sygnały świetlne pilot powinien widzieć, żeby kontynuować podejście poniżej minimów, podejście do lądowania. No i dzisiaj sobie możemy określić, które pomoce radionawigacyjne oraz satelitarne pomaga, zezwalają nam na wykonywanie podejść precyzyjnych. Otóż podejście precyzyjne można wykonywać wyłącznie w oparciu o I L S. N D B, W O R to są podejścia nieprecyzyjne, natomiast R N P, podejścia typu R N P to są podejścia w, nieprecyzyjne, w których stosuje się już trochę te procedury podejść precyzyjnych, ale to są w dalszym ciągu podejścia nieprecyzyjne. Każde z tych typów podejść będzie mieć inną wysokość decyzji. N D B będzie miała najwyższą, troszeczkę niżej będzie można zejść samolotem przy lądowaniu na W O R, jeszcze niżej przy lądowaniu w oparciu o R N P i I L S, no to już w zależności od kategorii. Czym wyższa kategoria, tym niżej będzie można zejść, aż do kategorii trzeciej C, kiedy nie będzie wysokość decyzji to jest zero stóp nad, nad poziomem pasa, czyli aż do samego przyziemienia, tam nie ma wysokości decyzji. No i tym samym dotarliśmy do ostatniego punktu dzisiejszego odcinka, czyli wykonanie prostego oblotu lotniska, czyli prosty lot z procedurami I F R. Wystartujemy sobie na pasie dwadzieścia dziewięć, oblecimy lotnisko dookoła i wylądujemy w oparciu o W O R na pasie, również na pasie dwadzieścia dziewięć. Przy ograniczonej widzialności ja tam ustawię podstawę chmur na tysiąc dwieście stóp nad poziomem gruntu.
one hundred knots. Rotate.
V one.
Osiągnęliśmy prędkość rotacji, ja sobie jeszcze tylko flight detektory wyłączę i chowamy podwozie.
Positive climb.
Dobrze, wzniesiemy się do wysokości czterech tysięcy stóp. Słabiutka widoczność. Co dobrze. Wyłączę sobie automatyczną, automat ciągu. Obniżymy troszkę dziób, żeby nam nie spadała prędkość. Co tutaj piszę? Dobra, jesteśmy na czterech tysiącach stóp. I wykonamy sobie za chwilkę zakręt w lewo. Sobie ustabilizuję profil lotu. Zakręt sobie wykonamy przy dwustu węzłach. Dobrze, klapy mamy schowane. Obniżymy troszeczkę wysokość o te dwieście fitów do czterech tysięcy. Dobrze, no i zakręcamy w lewo. Zakrętem standardowym dwudziestopięciostopniowym. I proszę bardzo, tutaj już będzie widać, jak działa nam V O R. Tego, że już wychodzimy powoli z radiala dwieście dziewięćdziesiątego drugiego lub sto dwunastego. Sobie przyspieszę. Tak. Przełączę się na mapkę i spróbuję się zrównać z tą linią. Weźmiemy sobie, rozpędzimy się troszeczkę. Tutaj w obrębie lotniska nie można się poruszać z prędkością większą niż dwieście trzydzieści węzłów. No ale do celów pokazowych zrobimy to nieco szybciej, żeby zaoszczędzić czas. Dobrze, już powolutku będziemy zakręcać.
O, super. Jesteśmy mniej, mniej więcej na trasie. Dobrze. Zobaczymy sobie, w jakim stanie mamy teraz odczyt z wora. No i tak. Informuje nas o tym, że powinniśmy być bardziej na lewo. Tam jest nasz radial. I wskazówka informuje nas, że w tamtym kierunku mamy gdzieś radiolatarnię W O R. A jak widać pod nami, no nic nie widać. Dobrze, już się zbliżamy do zakrętu, więc ja sobie troszeczkę spowolnię. Jesteśmy w tej chwili szesnaście i dwie dziesiąte mili od lotniska. Dobrze, więc ja już wykonuję zakręt w lewo. Już sobie łagodny zakręcik zrobimy. Mamy kawałek do tego dwieście dziewięćdziesiątego drugiego radiala. O, i już zaczynamy wchodzić na radial. Już nam się igła przesuwa. Dobrze, dwanaście mil, troszeczkę sobie już zwolnimy, poniżej dwustu albo w okolice dwustu. O, i znajdujemy się na radialu dwieście dziewięćdziesiątym drugim. Lotnisko mamy na wprost. Dobrze, dziesięć mil, zmniejszymy sobie też wysokość do trzech tysięcy. Tak, przeszliśmy w tryb descent. Dobra, jesteśmy na prędkości dwieście. Wypuszczam sobie już pierwsze klapy. Wysokość teraz, jaką powinniśmy mieć, to jest dwa tysiące sto, jesteśmy na trzy tysiące trzysta, to musimy szybko zmniejszyć wysokość i wyrównać się z radialem. Dobra, załączymy sobie yy, fazę podejścia do lądowania.
Two thousand five hundred.
Zmniejszymy w zasadzie prędkość już całkiem. O.
Powinniśmy być teraz na tysiąc dwieście.
Two thousand.
Dwie mile od, dwie i pół mili od radiopomocy. Gdzieś tak ze trzy mile od lotniska. Zejdziemy sobie w okolice minimów. Trochę dodam mocy na silnikach. O. Chyba widzę W O R.
One thousand.
Biały punkcik tutaj na wprost. A czemu ja nie widzę świateł podejścia, to jeszcze nie wiem. O, jest ok.
Five hundred.
No.
Four hundred.
Sink rate, sink rate, sink rate, sink rate.
Three hundred.
Tak, i jesteśmy dobrym do zejścia do lądowania.
Two hundred.
Glide slope.
One hundred. Fifty. Forty. Thirty. Twenty. Ten. Five.
O, jesteśmy na ziemi.